Co czeka polskich przedsiębiorców w 2025 roku? Na jakie zmiany w podatkach musimy się jeszcze przygotować? Na co liczą przedsiębiorcy w 2025 po tym mijającym trudnym roku? Witajcie na kanale Nowoczesne Finanse Firmy. Ja nazywam się Małgorzata Mazur i jestem współzałożycielką grupy Value Finance, gdzie wspieramy przedsiębiorców w zarządzaniu firmowymi finansami. Świadczymy usługi takie jak zewnętrzny dyrektor finansowy, cyfrowa księgowość, doradztwo podatkowe, wdrażanie automatyzacji raportowania oraz szkolenia dla menadżerów i właścicieli firm. Jest dzisiaj ze mną Adam Zagała, mój wspólnik i partner zarządzający obszarem kontrolingu w Value Finance. Cześć Adam.
Cześć Gosiu, witam, witajcie wszyscy.
Z Adamem porozmawiamy dzisiaj o dużych oczekiwaniach przedsiębiorców w związku z nowym rokiem kalendarzowym oraz o niewielkich, ale jednak istotnych zmianach podatkowych. Zostańcie z nami.
Value Finance, dyrektor finansowy i księgowość dla szybko rosnących firm.
Przełom roku to dla wielu z nas, w tym oczywiście dla przedsiębiorców, czas przemyśleń, podsumowań, refleksji, ale też planów. I w ostatnim naszym odcinku podsumowaliśmy sobie ten trudny 24, pełen wyzwań rok, a dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o tym, czego oczekują przedsiębiorcy od tego 25 i co według nas z perspektywy finansów wydarzy się w tym następnym, nadchodzącym roku.
Gosia, wielu przedsiębiorców zwykło mówić, że na tym świecie pewne są tylko śmierć i podatki. Ty jesteś naszą ekspertką w tej dziedzinie, w tym obszarze. Jakie zmiany w tym obszarze przygotowali dla nas rządzący w nadchodzącym 2025 roku? Czy mamy tutaj coś istotnego, bo tych zmian jest kilka.
Zmian jest kilka, ale ja myślę, że i dla nas zajmujących się finansami, ale też dla przedsiębiorców po słynnym roku 2022 wszelkie zmiany są już po prostu łagodniejsze, są już tylko igraszką w porównaniu z tym, co przeżyliśmy wtedy. No i rzeczywiście tych zmian wchodzi kilka. One nie są jakieś fundamentalne, nie dotyczą całych grup przedsiębiorców, tylko pewnych poszczególnych sektorów. Ja o nich powiem krótko, bo jednak mimo wszystko trochę tego jest. Zacznę od tego, że pojawi się podatek minimalny. Pojawi się, czyli za 24 rok firmy, które no nie miały zbyt wysokich marż i też będą musiały zmierzyć się z wyliczeniem już w 25, ale za poprzedni rok takiego podatku minimalnego. To jest nowość, więc pewnie będzie też o tym sporo mowy.
Gosia, czyli dla zwykłych śmiertelników polskich przedsiębiorców podatek minimalny zapłacą firmy mimo tego, że nie wygenerowały zysku.
Tak, podatek kojarzy się, wiadomo, osiągamy zyski, coraz większe zyski, płacimy podatek. Natomiast ten minimalny rzeczywiście to jest taki konstrukt, który ma służyć temu, o czym powiedziałeś.
Jest tak bardzo dużo niuansów w tym obszarze, że ciężko nawet teraz powiedzieć jedną konkretną wartość, natomiast chcielibyśmy zaznaczyć przedsiębiorcom, że faktycznie podatek minimalny wchodzi. Nie wszystkie firmy zostaną nim objęte, ale jest to ważna rzecz, którą trzeba odnotować.
Warty sprawdzenia wątek w swoich finansach, skonsultowanie z doradcą podatkowym czy ze swoją księgowością.
Co jeszcze nas czeka?
No PIT kasowy, na pewno PIT kasowy, duża zmiana, czyli ona będzie przeznaczona dla małych podmiotów, dla firm głównie myślę B2B, natomiast no rzeczywiście będzie to takie odciążenie przedsiębiorców, tych najmniejszych, od płacenia podatku, kiedy oni jeszcze nie dostali należności od swojego kontrahenta, więc ten podatek rzeczywiście wystąpi dopiero po otrzymaniu pieniędzy na konto, więc myślę, że to w tegorocznych zatorach finansowych chociażby dobre rozwiązanie dla małych przedsiębiorców.
To na pewno będzie duże ułatwienie dla nich, zwłaszcza po tym już VAT-ie kasowym, tak, który działa i funkcjonuje. Natomiast czy na moment, jak nagrywamy dzisiejszy odcinek, wiemy już, co się wydarzy z naszą składką zdrowotną?
No i tak, i nie. Wiemy, że jeszcze nie ma ostatniego podpisu. I ten 22 rok nauczył mnie tego, że dopóki nie ma tego ostatniego podpisu na dokumencie, który wprowadza zmiany podatkowe, to po prostu nie warto o tym mówić. Ale nie, oczywiście składka zdrowotna została już ustalona, jest na ostatniej prostej i to nie jest taka zmiana, jakiej oczekiwali przedsiębiorcy. Miała być rewolucja, miało być zmniejszenie tej dotkliwości, natomiast w mojej ocenie to jest kosmetyczna zmiana i trochę znowu takie przesunięcie tej rewolucji i obniżenia na kolejny rok. Teraz mamy obniżenie składki zdrowotnej, ale tylko dla bardzo wybranych grup, które rozliczają się w określony sposób, a de facto z drugiej strony rosną składki społeczne dla przedsiębiorców, ponieważ wskaźniki, z których one są wyliczane, po prostu wzrosły, więc de facto może tak być, że tego ZUS-u zapłacimy w ogólnym przelewie do ZUS, zapłacimy po prostu więcej albo tak samo jak w poprzednim roku.
Natomiast to, gdzie powinniśmy teoretycznie odczuć ulgę, to wprowadzone już w 24, ale tak naprawdę wielu przedsiębiorców skorzysta dopiero w 25, tak zwane wakacje składkowe.
No wakacje składkowe oczywiście dobrze, że się wydarzyły. Już jesteśmy po pierwszej edycji składania takich wniosków do ZUS. Ja się trochę uśmiecham, bo no niestety znowu zmierzyliśmy się z taką trochę niewydolnością machiny tej formalnej, urzędniczej. Wnioski zostały złożone, oczekiwali przedsiębiorcy, że bardzo szybko pojawią się te decyzje o zwolnieniach. Jednak proceduralnie jest to przedłużane. Natomiast no najważniejsze, że te wakacje się odbywają i myślę, że kolejny rok to będzie też już takie rozpoznanie przez ZUS tych procedur i po prostu będzie to działać sprawniej. No i rzeczywiście jednej składki społecznej nie spłacimy w kolejnym roku też.
Okej, czyli mamy 4 zmiany, które warto, żeby każdy przedsiębiorca odnotował. To podatek minimalny, PIT kasowy, obniżenie składki zdrowotnej, w które dalej wierzymy, i wakacje składkowe. Natomiast były też zmiany, które cieszymy się, że nie weszły.
No tak, wielkim nieobecnym jest na szczęście ozusowanie umów zleceń, bo zapowiedzi rzeczywiście, te zapowiedzi pojawiały się przez wiele lat, sukcesywnie co jakiś czas mówiło się o tym, że rzeczywiście ozusowanie umów zleceń nastąpi. No i tak zupełnie na poważnie zaczęło to wyglądać na 25 rok. Rzeczywiście wyglądało to tak, że to zostanie wreszcie wprowadzone. Na szczęście to się nie stało. Ja myślę, że na szczęście dla nas przedsiębiorców, bo gdyby ozusować wszystkie umowy zlecenia, na podstawie których sporo zleceń jest wykonywane, przedsiębiorcy z takich form korzystają, no gdyby to ozusować, to znów koszty wynagrodzeń poszybowałyby w górę, więc to byłaby niekorzystna sytuacja.
Szczęśliwie wygląda na to, że 25 rok, podobnie jak 24, to nie będzie rok przełomowych zmian w tych obszarach podatkowych czy takich regulacyjnych, więc spokojnie jako przedsiębiorcy będziemy mogli się skupić na prowadzeniu i rozwijaniu naszych biznesów. No i w związku z tym mamy jakieś konkretne oczekiwania. Nowy rok, nowy ja, nowe finanse, nowa firma.
Ja myślę, że wśród takich oczekiwań na pewno to już widać, że przedsiębiorcy zaczynają się rozglądać, już są w takich blokach startowych, jeśli chodzi o środki unijne, bo te pieniądze szerokim strumieniem mają wpłynąć i no, siłą rzeczy one tak troszeczkę podratują sytuację braku gotówki na różnego typu inwestycje w Polsce.
Za tymi środkami unijnymi, co tak naprawdę stoi z perspektywy przedsiębiorców? Z perspektywy przedsiębiorców, no to oczekiwany jest po prostu wzrost popytu na ich produkty, na ich usługi. No bo też kiedy mówimy o środkach unijnych, musimy mówić o tych takich standardowych środkach unijnych, które w tym wieloletnim planie finansowym, no ale musimy też mówić o tych pieniądzach z KPO. W grudniu można było przeczytać, usłyszeć o tych rekordowych transzach, które popłynęły już do Polski. No tylko warto zauważyć, że na razie te pieniądze popłynęły do Polski, a nie popłynęły jeszcze do przedsiębiorców. Więc stąd duże oczekiwania, że w 2025 roku te pieniądze popłyną jakby poprzez różne programy właśnie do przedsiębiorców. I tu jest duże, ja czuję takie duże oczekiwanie przedsiębiorców na to, że coś kliknie, coś zaskoczy i ten popyt na ich produkty czy usługi po prostu wzrośnie.
Tak, to widać, że już wiele firm jest w takich blokach startowych, już rozmawia z firmami, które wspierają w takim pozyskaniu danych projektów, także na pewno widać tutaj ruch w tym zakresie.
Takie drugie oczekiwanie, które często się też przewija wśród przedsiębiorców, wśród naszych klientów, no to, że firmy w 2025 roku realnie liczą na poprawę wyników finansowych. I to niekoniecznie chodzi o to, że przychody jakoś im radykalnie wzrosną, chociaż też mówiliśmy właśnie przed chwilą o tym, że to oczekiwanie jest, ale takie oczekiwanie na wzrost przychodów jest zawsze. Natomiast ta poprawa wyników z moich rozmów z przedsiębiorcami, ona ma nastąpić z uwagi na to, że oni w końcu w 2025 roku zobaczą efekty cięć kosztów, które wykonali w 2024, no bo jeżeli ktoś przespał w okres wzrostu kosztów i spadających przychodów, no to jego firma zaczęła generować straty, wtedy zrobił redukcję tych kosztów, natomiast negatywny wynik i ta strata, jaka się pojawiła, no to ona rzutuje na wyniki 24. I ja czuję, że przedsiębiorcy w 2025 roku oni po prostu oczekują większych zysków z tytułu redukcji tego tłuszczyku, który im się nawarstwił przez poprzednie lata i oczekują efektów tych swoich decyzji. Trochę powiem Ci, że też czuję takie oczekiwanie zmniejszenia tej presji na wynagrodzenia, bo wielu przedsiębiorców już trochę dochodzi do ściany z tym poziomem wynagrodzeń. Wielu przedsiębiorców jest ograniczonych od góry, jeżeli chodzi o możliwość podnoszenia, o możliwość podnoszenia cen, bo ich klienci już po prostu tego nie przetrawią.
Więc czuję takie spore oczekiwanie na zmniejszenie tej presji, na wynagrodzenia, co właśnie znowu ma wpłynąć na wyniki netto tych firm. I ja takie oczekiwania widzę.
Tak, ja myślę, że to widać w firmach, obserwujemy to, że rzeczywiście jest takie oczekiwanie dobra po tym 24, który był takim rokiem zastanawiania się, nabierania świadomości i takiego analizowania, co można zrobić, żeby zapanować, zoptymalizować koszty, no, że rzeczywiście w tym 25 trochę z tego powodu zostaną tak odcięte kupony, że okej, zrobiliśmy takie redukcje, no to teraz powinno nam się to w jakiś sposób spiąć.
I chyba tym trzecim oczekiwaniem, które bym wskazał zaraz po tym oczekiwaniu związanym ze środkami unijnymi, z oczekiwaniem na poprawę tych wyników finansowych, to odczuwam to, że przedsiębiorcy w końcu liczą na tańsze finansowanie. Szeroko możemy słyszeć o zapowiedzi zmniejszenia stóp procentowych i przedsiębiorcy już w mig łapią tego typu jakby newsy, no ale tutaj chyba nie mamy dla nich jakby dobrej informacji, bo o ile z tymi wcześniejszymi oczekiwaniami możemy się śmiało, śmiało zgodzić, no to tutaj chyba musimy jakby naprostować, że te zapowiedzi zmniejszenia stóp procentowych w połowie przyszłego roku, czy nawet jakby później o 0,5 punkta procentowego, o 1 punkt procentowy, no to w 25 to nie poprawi znacząco ani kosztu finansowania, ani zdolności kredytowej.
Sytuacji. Tak, no to nie będzie rewolucja, więc to będzie raczej taka kosmetyka. Myślę, że najważniejsze, żeby instytucje finansujące troszeczkę poluzowały kryteria do pozyskania takiego finansowania, to już będzie dużo dla przedsiębiorców.
Gosiu, przeszliśmy przez te zmiany podatkowe, ich raczej będzie niewiele. Przeszliśmy przez oczekiwania przedsiębiorców, które jak każdego roku wydają się duże. Część z nich jest uzasadniona, część będzie trudna na pewno do zrealizowania. Jak ty byś podsumowała twoje oczekiwania na 25 rok? Co ty widzisz na rynku, że w tym najbliższym roku się wydarzy?
No na pewno prognoza inflacji. To nie wygląda najgorzej, już nie będziemy mieli do czynienia, zgodnie z przewidywaniami, nie będziemy mieli do czynienia z taką galopującą sytuacją, tylko to się już troszkę uspokoi. No i dwa, na tle innych krajów Unii Europejskiej Polska po prostu wygląda dobrze, jeśli chodzi o rokowania co do naszych wzrostów.
Bo myślę, że warto tutaj przytoczyć liczby, właśnie sobie na nie jakby patrzę. Dla przypomnienia, inflacja w 2024 roku, taka roczna, to, która oczywiście dopiero będzie opublikowana, ale ona jest szacowana mniej więcej na 6% w skali roku. To, co pokazują prognozy na 2025 rok, to spadek inflacji poniżej 5%. Owszem, dalej to będzie jakaś inflacja, no ale widzimy, że ten poziom się znacząco zmniejszył. To, o czym wspomniałaś, o tym, że wzrost gospodarczy Polski na tle Unii Europejskiej wygląda nie najgorzej, no to tutaj też wskazałbym, że ten wzrost Polski, wzrost polskiego PKB ma wynieść około 3,5% według najnowszych prognoz, gdzie w całej Unii Europejskiej ten wzrost gospodarczy jest prognozowany na 1,8%. No czyli mamy tutaj jakby trochę tych optymistycznych aspektów.
Ja myślę, że w takim jednym zdaniu podsumowując te nasze oczekiwania nas przedsiębiorców, 25 będzie takim lepszym rokiem, bo pamiętajmy, że jednak przyszłość należeć będzie do tych, którzy podejmują dobre decyzje, sprawdzone, podejmują je na czas i podejmują je świadomie. Więc tym bardziej zachęcamy do tego, żeby mieć wgląd w te swoje finanse, widzieć na bieżąco swoją sytuację i po prostu podejmować decyzje na czas. To będzie, myślę, już dobrym prognostykiem na ten 25.
Jestem ciekawy, co wyjdzie w Gosiu z tych naszych przewidywań, więc nie pozostaje nam chyba nic innego, jak obiecać naszym widzom, że rozliczymy się z tych przewidywań za kolejne 12 miesięcy.
Myślę, że 24 całkiem nieźle nam się sprawdził, więc miejmy nadzieję ten 25 bardziej optymistyczny też nam się sprawdzi. Obiecujemy się rozliczyć i do zobaczenia za rok w tym rozliczaniu.
Trzymamy kciuki za firmowe finanse w 2025 roku i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Nowoczesne Finanse Firmy.
Powodzenia. Dzięki.